Cześć kochani, witam w kolejnym filmiku. Dzisiaj sobie porozmawiamy o jagodzie goi. Słuchajcie, tutaj mam sadzoneczkę. Moje jagódki były bardzo, bardzo duże, rozłożyste. Zostały przycięte, zostały podwiązane troszeczkę. Tak, tutaj mamy taki większy krzaczek. Tutaj mamy kolejny mały. Tutaj już mamy mniejszy, bo dużo, dużo obciąłem. I tutaj kolejny, taki już troszeczkę większy, ale musiałem jego podciąć i bo chciałem zrobić troszeczkę sadzonek, więc musiałem tu też troszeczkę jakby to ogarnąć, bo tutaj był bardzo duży, że tak powiem, zachwaszczenie było duże i tych krzaczków tutaj było za dużo, więc musiałem to wszystko przyciąć. Ale chciałem jeszcze pokazać Wam, gdzie tutaj jest. To nie ta gałązka, bo była przycięta. Gdzieś tutaj jest sadzoneczka, którą chcę wy- wyciągnąć. O, jest. Jest tutaj patyczek. Jest tutaj, on sobie siedzi i on sobie idzie i ja go sobie wyciągnę. Słuchajcie, sorki, że musiałem to, że tak powiem, inaczej zrobić. Poczekajcie. Jedną ręką to sobie możecie. Ojej! Jak on mocno siedzi. Słuchajcie, bo on idzie dalej. Oj. I ja muszę z niego zrobić sadzoneczkę. Już mam. Mam sadzoneczkę z korzonkiem. I już kilka sadzonek porobiłem. Kiedy przedwczoraj bodajże. Tak? Więc muszę jeszcze podokładać, bo potrzebuję takich sadzoneczek jagody goi, ze względu na to, że może ktoś z Was będzie chętny na posiadanie takiej jagódki, tak? Więc będę mógł, że tak powiem, się podzielić, się podzielić yy, no, takimi sadzoneczkami. A jeśli nie, no to powiedzmy, mam ochotę posadzić to w lesie yy, i u siebie tam na tej działce nowej, więc tutaj akurat mam takie patyki z korzeniami i one ładnie będą mi popuszczają te listki i będą ładnie, yy, że tak powiem, ładne sadzoneczki. Słuchajcie, dlaczego tak zniszczone korzenie wkładam do doniczek? Słuchajcie, powiem wam tylko jedną rzecz. Ktoś by powiedział, że to nic nie da, nic z tego nie będzie. Uwierzcie mi, będzie, bo robiłem to samo w rok temu. Korzenie po prostu stąd wyrywałem, tak, te pędy, które tutaj leżały na ziemi, powyrywałem, powkładałem i wszystkie jakby sadzoneczki mi się rozeszły, tak. Posadziłem troszeczkę po krzakach, po krzakach, po rowach, więc one fajnie tam sobie rosną. Troszeczkę ludzi ode mnie te sadzoneczki wzięło. Tutaj mam akurat taką fajną sadzoneczkę i ona idzie z pędu. Po prostu no, wygięty pęd wsadzony do ziemi, już ona ma korzonki, będę ją mógł niedługo odciąć. No, więc to to. Tutaj zobaczmy, jeszcze leży coś. Nie, tutaj już zostały tylko takie pędy, powiedzmy, z korzonkami mają. O, widzicie? Mają korzonki, więc tutaj po prostu ciachnę sekatorkiem i też posadzę. W tamtym roku tak samo robiłem, tylko zakopywałem korzenie i puszczałem normalnie pędy. Ale słuchajcie, jeszcze Wam chcę coś pokazać. Tutaj mam w doniczkach E, trzy dni temu robiłem sadzoneczki. One troszeczkę przywiędły, ale to jest norma, normalna sprawa. O, widzicie, już tutaj odbija. Tak? Odbija i już jest fajnie. Tak samo i tam. Dzisiaj akurat poprosiłem córki, żeby mi to podlała, więc ona podlała to, więc to będzie ten. Muszę tylko przynieść sobie doniczkę jeszcze jedną, uzupełnić ją ziemią i e, będą takie sadzoneczki e, po prostu sobie tutaj rosły. One się ładnie podniosą, zakorzenią, bo korzenie są e, przysypane tylko ziemią, były podlane. No i potrzebujemy czasu, żeby one sobie tutaj się zregenerowały. Oczywiście więdną, ale słuchajcie, nie przejmuję się tym, bo to się podnosi. O, widzicie? Tutaj już jeden zaczął się podnosić. O, ten zaczął się podnosić. Widzicie? Do góry? No, także spokojnie, dajcie troszeczkę czasu i zobaczycie, jak to będzie wyglądało za parę dni. Tak? O, widzicie? Już tu następny też się podniósł. Tak? Listki ładne. Już zaczyna się podnosić. Jeśli jakaś sadzoneczka tutaj umrze, nie przejmuję się tym, bo po okresie kwitnienia po prostu znowu sobie poobcinam pędy i znowu powkładam do ziemi lub pozaginam pędy, te, które będą rosły, do doniczek, więc będą sobie rosły i dadzą mi nowe sadzonki, które, z którymi mogę się z Wami podzielić, lub jeśli no po prostu nikt nie będzie chętny, to po prostu pojadą do lasu, gdzie zostaną posadzone w lesie. A dlaczego w lesie? Dlatego, że uwielbiam chodzić po lesie i do tego lasu, do którego będę chodził, e, czyli tam koło domu niedaleko, po prostu chcę posadzić, żeby sobie iść na przechadzkę i sobie takich jagódek z lasu pozrywać i pozjadać. Także co, na chwilę obecną tyle i widzimy się w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, cześć.